Jeszcze Wojciech Rejman, kapitan drużyny w środku boiska, już lewa strona boiska. Dośrodkowanie, ale szansa jeden do zera dla Stali Rzeszów, a zatem obejmują prowadzenie. Stal obejmuje prowadzenie. Dośrodkowanie z lewej strony boiska. Dejewski pilnował w tej sytuacji napastnika, a za jego plecami był Pieczara, który przyjął piłkę spokojnie i strzelił obok Miłosza Mleczki. Faulowany z tyłu, ale świetnie utrzymał się przy tej piłce. Skóraś wykłada przed bramkę. Gol!
Pod nogi Huberta Sobola, który rzeczywiście potrzebował bardzo niewiele czasu, żeby
O, tu widzimy właśnie to zagranie, o którym mówisz.
Idea...
Idealna asysta wyszła z tego.
Tak, idealna asysta, piękna.
Przeszkadzać oczywiście gwizdami młodemu Lechicie. Gol!
I
Karny zupełnie zmylił tutaj przeciwnika Szymczak. Pewny strzał tuż przy słupku. Lech prowadzi w tym meczu dwa do jednego.